Testy D N A.
Witajcie, tutaj, tutaj Polski Wiktor i ja jestem Polski Wiktor, a ze mną jest... <laughs>
A ze mną, a dzisiaj jestem Se, ja jestem Seba, tutaj jest ze mną Patty.
No to jest Seba, a to Patryk. Masz tu, masz to, to, masz to.
No, no, ja mam, a, a widzisz, o dzięki, a widzisz mojego skina?
Nie masz skina.
Mam.
Nie masz, nie widać.
Mam.
Nie widać.
Mam. Mam S K K F-a.
Wiem, że masz, ale nie widać. Masz, ale nie widać.
Mam S K K F-a skina. To masz bardzo podróbę.
Masz S K K F-a podróbę, ale ty masz jeszcze... Widziałam cię kiedyś, jak grałeś, ale masz S K K F-a, ale jeszcze taką z bruzą, więc...
No, ale...
Ale ja teraz nakopię kobla i widzimy się, jak nakopię.
Ale... A masz ten diak.
Dobra.
Nie, popatrz.
E, tak, tak, e, tak. Teraz budujemy sobie domek. E, to tu będzie takie coś.
Dzwoniłeś do mnie.
Tu będzie domek. To będzie dom czy nasz.
Nie.
Tu będzie...
Uważaj, Sebe! Czekaj! Sebe, uważaj.
To będzie domek.
Wiem, ale teraz nie wyjdę. Teraz nie wyjdę, ja chcę wyjść.
Wyjdziesz, wyjdziesz, wyjdź.
I...
Tu będą schody. Tu będą schody.
Tam Wiktor nie jesteś, to było wyjście.
Śmietankę. Dobra, to tu jeszcze.
Każda śmietana, bo duże.
Każda śmietanka ma zasadę śmietankową.
A nagrywasz czy e, wstrzymałeś?
Nie psuj śmietanki.
A jaką ty, a jaką ty masz ten program do nagrywania? Jak się na twój program?
Ja nie mam programu, ja z telefonu nagrywam.
Z telefonu?
No bo ja muszę na swoje konto. A tak to by na mojego taty konto szło.
Aha. Ale bo ja mam z tego, ja, ja z komputera, z komórki nagrywam.
No, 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 no wiem, widziałam. Ej, wykopcie to złoto i to, ten, tego redstone'a.
No. Ja, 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 ja pierwszy, ja pierwszy, ja pierwszy.
Spoko.
A, zło, a jest coś pod złotem, czy nie ma? Jest.
Patty tu gra, Patty jeden jeden dwa. Ej, tepnij się do Patty, ciekawe, czy coś ci zrobi.
Zabije mnie.
Napisz jej, okradłem cię, ha, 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 ha.
Nie, bo, nie, nie, pierwsze niech się, pierwsze niech się tap.
Ej, tu nie ma światła. Oj, żelazo! Mam żelazo!
No.
Jajo.
Ale napisz do niej, Sebe, tepnij się do niej. A ja się tepam do ciebie.
Dobra, widzowie, ja zaraz wracam, bo ja muszę coś y, zrobić. Okej?
I te...
Dobra, jeszcze ktoś jest? Na Skype'ie?
Nie, Patty, tak jak zadaję. O, podpaliła mnie, pa.
Jeszcze ktoś jest na Skype'ie?
Zabiła mnie.
Powiedz jej, że ci...
Wiesz?
Kto jest na Skype'ie? Kto na Skype'ie?
Ej, pisz jej, że y, okradłeś ją.
To jest...
Ale Patty, nie.
Jest ktoś na Skype'ie jeszcze?
Czekaj, Patryk, nie.
Ej, jeszcze ktoś dołączył do Skype'a?
Nie.
Nikt nie dołączył?
Napisz, że...
Nikt nie dołączył do Skype'a?
To?
Czy ktoś dołączył do Skype'a? No bo tak mi brzmiała, jakaś dziewczyna dołączyła. Taki głos był.
Nie.
To by chyba...
Ona mi
Nabija!
No właśnie.
Ma coś przy sobie?
Nie.
Taki dźwięk był.
No więc cię zabił.
Nie, walnąć się wpadłem do lawy na walki drzwi.
Wykopano. Wykopano.
Ale sobie jak się nie
Drzewko. Drzewko dostałam od administ- administratora tego serwera.
Mamy drzewka! Ja wszystkie drzewka mam w dupce.
Co? Nie wolno przeklinać.
Padł, padł.
To to przeklina, on wie.
Tak.
Mam dwa żelaza. Dobrze.
Moje żelazo.
A wtedy oni będą przeklinać.
Poczekaj chwila.
Patty!
Tego?
Zamknij ryj.
Mówienka złego.
Ja wziąłem otwarte drzwi do pokoju i mama tego słyszała. Słyszała.
Skąd wiesz?
No, bo ona jest... Nie wiem.
<laughs>
Może.
Sperma. Patty, prześlij mi te chłopak tam.
A my byliśmy tacy dobrzy. O, emerald mi wypadł. Generator rud jest tutaj, gdzie ten. Ty zrobiłeś temu Wiktorowi. Co, co chwilę dwa, dwie rudy mi wypadły. Emeraldów i węgla.
Mamy kurczaczki. Mam trzy kurczaczki.
Cztery. Weź reach.
Nie, gdzie cztery? Trzy. O, cztery jednak.
<laughs>
Tam jeden stał. Dajcie mi kobla, bo ja tu buduję nam dom.
Rozwiększyłem tam.
No widzę, ładnie. Dajcie mi kobla, bo ja tu buduję dom.
To kop kobla.
Ale to jest dla nas.
Więc ty też musisz skopać kobla.
No dobra, dobra.
Kury.
Ataki atakują. A, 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 ataki, ataki, ataki.
Nie, ej, Polski Wiktor.
Masz, masz.
Polski Wiktor. Polski Wiktor.
Masz, masz chlebem. Masz, masz jabłkami. Masz, o, a, a, nie. Idź, Azteku, Azteku, Azteku. Masz kilofem.
Polski Wiktor. Polski Wiktor, Polski Wiktor.
Masz płotkami, masz płotkami. Masz kamieniem, kamieniem. Azteki.
Polski, ej, sobie, sobie, patrzcie. Pierwszy raz zobaczyłem chickena. Patrzcie.
A? Azteku, naprawdę?
Boję się, boję się, boję się. A! A! Boję się chickenów, boję się chickenów.
Wiesz, ja to wszystko nagrywałem. F jeden i wszystkich to...
Ja też.
I wiesz, ja to wrzucę na YouTube'a.
Ja też, ja też.
Boję się chickenów i dlatego spadam ze świata.
To będzie kit. Yy, jak to?
Hit te, tego świata.
Ej, tytuł. Myślimy, jaki ma być tytuł odcinka?
Człowiek, który spada z wyspy. I to będzie mój sól.
Nie. Patty spada z wyspy Skyblock, odcinek pier- odcinek drugi.
Nie. Pie pierwszy Patry, pierwszy y, upadek Patryka.
Dobra, cięcie, ja kopię kobla.
<laughs> Ja nie wiem, że to jest...
Dawajcie sobie home, będziemy kupować.
Ludzie! Nie uwierzycie!
O, da się kupić kilo.
Zobaczcie to!
Jeden za siedemdziesiąt pięć żelazny.
Zobaczcie tą wyspę!
Jedno żelazo za siedemdziesiąt, żelazo za siedemdziesiąt.
Normalnie szok! Jeszcze dwa! Ja cię, zobaczcie tu sklep automatyczny! Zobaczcie to normalnie, ludzie! Co za wyspa!
No, zobaczcie.
Slenderman tam nawet!
Automatyczny, też takie, ja wiem, zawsze raz mi mówicie, to...
Sklep automatyczny! Zobaczcie to! To, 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 to! Normalnie! Wow!
A ja sobie tu ustawię set home i sobie będę kupywać.
No, ale ja w środku, bo czasami może zamknąć.
Ja też.
No ja sobie ustawię środek.
Wow, dobra. To jest niezłe.
Okej, ja idę na Is home, będę sprzedawać kobla, no i będę kupywać.
E, a zrobimy automatyczny sklep?
Nie tak.
Nie, nie da się, no musi, trzeba mieć V I P a.
No właśnie.
A, łe, a macie V I P a?
Nie.
Hmm.
Łe. Dobra, więc widzimy się na naszej wyspie.
Próbowaliśmy. Tabliczka się niszczy.
Dobra, widzowie, zaraz skończę ten odcinek.
No ale ninja.
Ja już tylko tu, tylko zrobię taki głupi odcinek, tak. Pierwszy głupi odcinek.
Ale jeszcze będą trzydzieści.
I tak, jeszcze będzie trzydzieści odcinków na pewno, więcej będzie.
Nie, no nie przesadzajmy z tymi trzydzieści.
No nie, dobra. Ej, chodźcie się wszyscy pożegnajcie u mnie teraz.
No ja się, po, ja się, wy się nie pożegnaliście u mnie.
O, chodźcie, ja się pożegnałam. Chodźcie, ej, chodź, chodź.
Czekaj! Jestem u kolesia i będę kupywać ity.
O, ale patrz, patrzcie, co ja robię, Wiktor.
To. He. Machamy pupką, pupką machamy. No co to mi się...
Wąchaj mi super.
No.
Sutkami!
O, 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 o.
To, to kończysz ten odcinek, nie chcę mi się
Dobra, więc do zobaczenia do następnego odcinka. Ciao, cześć.
No i to jak?
O, łe, łe.
A ma, a, mm, a uczy się, jeżeli wam